Wszystko dobrze jest. Tak.
Może zdjąć tą obrożę?
Tak.
Misiu, kto się tak cieszy?
On tak zardzewiały jest, że...
Wiecie co, ta obroża nie była ściągana latami. Tego się nie da zdjąć.
No, on tutaj jest od lat ten pies.
Tego się nie da zdjąć. Nie da, nie ma karabińczyku, to jest przyspawane już.
Jezus, naprawdę.
Naprawdę, to jest przyspawane, ten pies nie był latami spuszczany. Macie jakieś nożyce, żeby przeciąć tą obrożę?
Boże.
Boże, kochany.
Trzymaj, Paula, ten telefon. Nagrywaj to, proszę, a ja spróbuję jakoś. Misiu, pysiu, królisiu,
Jakim
Nie był
kochany.
trzeba być człowiekiem.
spuszczany, jakim trzeba być.
Ja.
Nie da rady. Biedny, Boże.
Niech pani mi pomoże. Niech pani poczeka, niech pani poczeka.
Niech pani...
Niech pani poczeka.
Nie, już pójdzie, pójdzie.
Niech pani poczeka.
Idzie, idzie, idzie.
Niech pani poczeka.
No, dobra.
No, spuszczali go, nie?
Myszko, czekaj, myszko.
Boże święty.
W życiu nie spuszczali go i on latami nie był spuszczany.
No tak.
Masakra. Witaminy trzeba Moskwawy mu będzie dawał wszystko.
Misiu. Jezus, jaki on jest obojętny w ogóle na to wszystko, co mu robimy.
No, bo on wie, że mu pomagamy.
No już, myszko, już.
Już, kochany.
No już, poczekaj, czekaj, nie bój się, kochanie.
Nie, niech pani nie ten, przytniemy. I poszła kobieta po jakiś ten.
Nie bój się, nie bój się. Nie bój się, bo on ma tu sierść.
No.
No, mu się wplątała.
A tutaj to w ogóle jest tak zardzewiałe, że nawet się nie da tego odkręcić.
No tak, no właśnie dlatego jak wtedy
No, idzie.
wspomniałem, że tutaj on nie był odhaczany nigdy. Na tym półmetrowym.
Dziudziuś.
No już, kochanie.
Jaki kochany jest.
Ty kręcisz ten film, tak?
Tak, kręcę film.
Bardzo dobrze. Będzie wszędzie tutaj.
Czarek! Zero!
Już,
Paula, poświeć pani.
Weź czołówkę zapal.
ja czołówkę mam. Ja czołówkę mam, przepraszam.
O, o.
No. Ja z czołówki, komórką nie ten.
Bo on ma tutaj, bo on ma tutaj sierść. No już, już.
No.
A może jeszcze mu się wyrosła. Klucze od samochodu?
Nie wiem, gdzie jest. Musisz sobie poszukać.
Chyba że w samochodzie. Silnik chodzi?
Nie, no to może jest samochód.
Aha, okej, dobra.
Nie chodzi z nim.
Już ona nie jest wyczesana, wykąpana, nic.
No nie, no trzeba ją wygolić całą. No ojej!
I na nowo wszystko.
Boże, Boże, odpienić się w końcu!
Łańcuchu się to. Jak ona się wabi?
Misiu! To pies czy suka? A jak się wabi?
Jak się wabi? Czarek.
Czaruś! <laughs> Tak, pojedziemy.
Miałam czarka, miałam czarka.